Halo, cześć, witam serdecznie, tu znowu ja, Paulina, już po weekendzie. Weekend, weekend i po weekendzie. E, na inne tematy będę rozmawiać kiedy indziej, przy innym vlogu. Teraz nie o tym, chciałam Wam małego haula pokazać z Kika i z D M-u. Także złożyło się, że parę rzeczy kupiłam e, po sanatorium. W sumie e, ci, co niektórzy mnie obserwują na Instagramie, zrobiłam już e, ozdoby na święta powoli. E, pozostało mi tylko umyć okna, pościągać naklejki z okien e, zimowe i e, po prostu powiesić te, które e, po prostu na wiosnę już mam, na Wielkanoc. Także tak to by było. Zacznę od haula z Kika, bo jest tego niewiele. Kupiłam Kacprowi taką fajną kurtkę na wiosnę. E, opłaciło się, bo była za dziesięć euro. E, były też e, środki pomarańczowe, ale nie było rozmiaru. Taki minus, że nie było rozmiaru. No i oczywiście, wiadomo, dzieci rosną, to się e, akurat tyle, o ile opłaciło. Także czarna, standardowa, wiadomo, bo wszędzie, powiem tak, wszędzie jak się idzie po kurtkę do dziecka, to naprawdę jak patrzyłam ceny na C and A albo nie wiem, H and M-ie, to tam chyba po dwadzieścia pięć euro zwyż kurtki są nawet za trzydzieści do dzieci. Ja mówię, ze względu na to, że Kacper rośnie, to lepiej mi kupić taką kurtkę i ważne, że spełnia swoją funkcję, bo e, kupiłam y, też y, przed zimą kurtkę w Kiku, też za dziesięć euro i obecnie w niej chodzi i jestem zadowolona, że on tą kurtkę ma i w niej jest po prostu mu ciepło i spełnia po prostu swoją funkcję. E, kupiłam sobie taką, mm, jak powiedzieć, koc, ale y, będzie to jako narzuta do siedzenia, bo trochę mam takie siedzisko w dużym pokoju, które jest bardzo, bardzo stare. <laughs> To były nasze właściwie pierwsze meble i na razie póki co jeszcze służą. No i muszę po prostu czymś to przykryć. Więc żeby było ładnie, kupiłam taką, mm, takie coś do przykrycia, taki kocyk. Eee, chciałam różowy, ale stwierdziłam, mówię, to będzie się za bardzo gryźć, bo popatrzcie, co mam. Kupiłam sobie takie poszewki na poduszki, mam nadzieję, że będą pasować, że nie będą za duże, ale z takimi motylami. I widzicie, jak jest ten kolor i tutaj to będzie pasować raczej i nie będzie się zbytnio gryzło, a jakby była różowa, tak jak to, te tło tutaj, to raczej by się moim zdaniem zlało. Także jest taki fajny, e, miły kontrast. Także to mi się spodobało i kupiłam takie dwie sztuki, bo mam takich dwie poduszki. To są te Standardowo, standardowe rozmiarowo poduszki raczej. Raczej powinno wejść i pasować. Także lubię z tego materiału, z tego takiego flauszu gładkiego, bo nie lubię takich chropowatych, yy, bawełnianych tych yy, po, poduszek, bo one dla mnie są za szorstkie, jakby się tak położyć. Ale z tego co widzę, to nie będzie się aż tak brudzić i to jest właściwie poliester, ale to nic nie szkodzi, bo to po prostu jest tylko poduszka do ozdoby, także na tym raczej nie śpię, więc jest ok. Tyle by było na Kika. No i jeśli chodzi o ceny tych rzeczy, to e, za trzy euro były takie poszewki. E, sam koc był siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także no tanio nie było za koc, ale e, będzie dobry raczej. Tu kupiłam, teraz przechodzę do haulu z D M-u, kupiłam taki e, kwiatek, ale on będzie pocięty, bo to nie będzie do ozdoby, bo już do ozdoby mam kwiaty przy obrazie, ale on będzie pocięty i po prostu skomponowany z koszykiem wielkanocnym. Mam zielony koszyk, więc będzie fajnie kontrastować z tą zielenią ten róż. Myślałam, żeby wziąć białe kwiatuszki, ale ten róż, ten róż po prostu jakoś tak ostatnio na różowo lubię. <laughs> Bardziej mi się spodobał. Patrzcie, kupiłam takie lampki, takie jajka. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o te jajka, to kac, w sumie miałam kiedyś takie jajka, tylko mniejsze. Kupiłam raz i Kacper po, po prostu je porozrywał, nie opłacało mi się jej wieszać je na obraz, bo miał kiedyś te jajka na swoim łóżku, je po prostu porozrywał te jajka i stwierdziłam, muszę kupić nowe i znalazłam w D M-ie takie właśnie lampeczki. I wchodzą do tego baterie dwie razy A A, także e, jakoś tam nie było źle i to kosztowało chyba pięć dwadzieścia pięć, ale to już jest produkt raczej na lata. I już nie będę wieszać na Kacpra łóżku, bo na Kacpra łóżku są te lampki z zeszłego roku, więc z tymi motylkami to on sobie tam poradzi. Więc raczej ich nie zerwie. No a za tego kwiatuszka było dwa dwadzieścia pięć. No wiadomo, no takie rzeczy trochę kosztują, ale kupicie raz i macie jeszcze tam z parę lat i później co kilka lat się pozmienia, bo właśnie to się trochę zniszczy, zużyje, skurzy, no to co parę lat sobie wymieniam te kwiatuszki przy koszyczku.
E, a to już zostaje właściwie na lata, bo ostatnio mi się rozbił zając i po prostu szkoda mi było i stwierdziłam, że na parapecie jest tak łyso, bo na komodzie fajnie, a parapet w dużym pokoju świeci łysiną. E, chodzi o to nie to, że samo, że kwiaty tam są i tak dalej, ale bym chciała mieć coś fajnego wielkanocnego, więc kupiłam sobie takiego innego zajączka. Zajączek, który raczej się nie powinien zbić i jest z drewna. Także trzy dziewięćdziesiąt pięć za takiego zajączka, ale jest naprawdę przemiły, fajnie zrobiony i nawet powiem Wam, nie, to jest tylko taka na ten. Ja myślałam, że to idzie przykleić, ale to idzie, to co tu jest naklejone, idzie po prostu sobie odkleić, bo to jest jakaś informacja po prostu. Eee, eee, tak, no żeby trzymać od dzieci z daleka i tak dalej. Informacja od małych dzieci z daleka trzymać, bo można pewne części połknąć. Eee, co jeszcze w D M-ie kupiłam? Kupiłam sobie płatki higieniczne, bo trzeba czasami sobie też kupić płatki kosmetyczne, to zawsze używam, chociaż teraz używam dużo mniej płatków kosmetycznych, ponieważ yy, można powiedzieć zbytnio makijażu ostatnio w ogóle jakoś nie robię. Yy, poszłam sobie ostatnio na wimper lifting, yy, czyli lifting rzęs, no i po prostu nie potrzebuję na razie po prostu używać tuszu do rzęs. Jak coś, to tylko jeden płatek zużywam do toniku i to by było na tyle, więc yy, płatki mi na dłużej starczają. No i ostatnio jakoś nie używam zbytnio yy, podkładów, w ogóle nie używam, bo yy, a propos pielęgnacji to Wam powiem przy innym, przy innym vlogu, nie w tym momencie, co postanowiłam i co, czego używam aktualnie, <clears throat> bo po prostu rewolucja się przez kurs zrobiła, że po prostu ułatwiło mi to życie w takim sensie, że po prostu nie muszę tyle czasu spędzać w łazience. Wystarczy, że z włosami trochę mam problemów, znaczy się, żeby je uczesać w ogóle, ale wiecie, mniejsza o to. No i taką, takiego baranka za dwa dziewięćdziesiąt pięć. Raczej nie powinno mi się urwać. Mam nadzieję, że się nic nie urwie. Ale taki baranek też jest z takiego drewna, żeby było kompatybilnie.
I mam takiego ptaszka. Takie ptaszki też widziałam w Kiku i nieraz złapałam się na tym, że jeśli chodzi o ozdoby w Kiku, ee, nieraz są droższe niż w D M-ie, bo oglądałam jakieś tam zajączki takie z e, porcelitu i po prostu widziałam, że podobnej maści zajączki są w D M-ie i są, można powiedzieć, z pięćdziesiąt centów do euro tańsze niż w Kiku, także udało mi się kupić to taniej i za dwa siedemdziesiąt pięć mam takiego jeszcze wiosennego ptaszka z drewna, więc jak yy, po prostu, jak się to mówi, wiosna się nie skończy, znaczy się jak Wielkanoc się skończy, posprzątam zające, ptaszka może zostawię, bo to jeszcze jest, będzie okres letni yy, i tak dalej, to jeszcze to zostawię tak, a może kupię, dokupię jakiegoś drugiego, albo po prostu coś na parapet na lato, żeby było. No i kupiłam taką świeczuszkę na stół. Pachnie miodem z takimi kwiatuszkami. Także lubię świeczki i raczej chyba będę sobie ją palić. Yy, powiem tak, wyrób nie jest jakoś tam specjalnie super, super, ale zapach jest fajny. Powiem Wam tak, zapach jest fajny. Była świeczka taka też, yy, można powiedzieć, grawerowana, bezzapachowa była. Znaczy się te, te szkło było takie, że już było to też naklejone i no i tak, tak to wyglądało. Ale raczej nie będę starała się tego jakoś tam specjalnie odklejać, a jak się odklei, to po prostu wykombinuję coś na tym szkle sama. Po prostu kupię sobie farbę do szkła i sobie sobie sama coś namaluję, żeby mieć taką fajną świeczkę. Na razie zostawię to tak jak jest. Eee, jeść nie woła, jak się tego mówi. Ale ze względu na ten zapach po prostu ona mnie bardzo, bardzo skusiła. Także taka wiosenna świeczka. Nie wiem, czym to pachnie, ale takim, ja, miodem piszą, honey. Jest napisane. No i dwa ręczniczki do e, twarzy, takie białe. E, dwa już mam. Kupiłam kolejne dwa, ponieważ je trzeba częściej po prostu wymieniać z tego względu, że dwa to jest po prostu za mało na miesiąc. Trzeba tydzień w tydzień po prostu ten ręcznik wymienić, bo jest biały, a że biały, to wiadomo. I yy, jak przeszłam na ręczniki typowo do twarzy i po prostu do ciała, to po prostu nie mam tego problemu, że mi się nagle jakieś wypryski robią na twarzy i wiem, że na pewno nikt yy, po prostu gdzieś tam inna osoba nie <laughs> będzie gdzieś tam brać tego ręcznika, prawda? Bo to nie będzie się w stanie wytrzeć. No i patrzcie, kupiłam taką wstążeczkę do koszyczka. Mam taki koszyczek e, z takiej, e, można powiedzieć, zielony, taki trawiasty kolor. I do tego będzie właśnie taka wstążka. Ona jest o tyle fajna, że on się fajnie tak rozczapierzy, to nada fajny efekt. No i do tych kwiatuszków też będzie fajnie pasować.
Eee, kupiłam sobie taki antyperspirant, stwierdziłam tak, em, kupiłam sobie kiedyś antyperspirant, który był w sztyfcie. Em, producent e, obiecywał, em, że nie będzie białych plam, czy w ogóle plam na ubraniach. Dobra, używałam go i nagle po jakimś czasie widzę, są jednak te białe plamy. E, stwierdziłam, mówię, no wiecie co, jak mam co chwilę dawać te dane ubranie do prania, no to dziękuję bardzo. Ale kupiłam sobie tym razem w sprayu, nie w sztyfcie, bo widzę, że sztyft mi się bardzo, bardzo źle wchłania w moją skórę, więc wolałam sobie po prostu kupić w sprayu. Zobaczymy, jak się ten sprawdzi. Kolejna rzecz, którą kupiłam sobie, myślałam nad masłem do ciała albo innym, innym tworem, ale tego można używać do twarzy, do ciała i do rąk. Także jest wielofunkcyjny krem Mixa z pantenolem yy, i ma właściwości uspokajające dla skóry i przede wszystkim można to nawet używać przy niemowlętach, dzieciach, dzieci, yy, przy niemowlętach, przy dzieciach i dla dorosłych. Także yy, chroni przed wysuszeniem skóry. Mam tą tendencję, bo jak ostatnio byłam właśnie sobie robić um, lifting rzęs, to jeszcze bo, um, poszłam sobie na oczyszczenie twarzy, bo wiadomo, gdzieś tam raz w roku trzeba sobie czasami od czasu do czasu po prostu pójść, bo nigdy na tym nie byłam. Byłam pierwszy raz w ogóle w życiu <laughs> na oczyszczenie twarzy, bo tak to sobie sama różne rzeczy robię, ale stwierdziłam, że pewne rzeczy po prostu yy, nie umiem, nie potrafię, nie widzę tego tak jak ktoś inny to widzi i po prostu ma do tego odpowiednie narzędzia. Ja tych narzędzi nie mam i żeby sobie, można powiedzieć, fachowo oczyścić twarz, poszłam sobie do takiej tutaj kosmetyczki, no i ona powiedziała, że moja skóra produkuje za mało tłuszczu i można powiedzieć szybko się bardzo wysusza. Mam tendencję mega do wysuszania się, z czego powstają moje przedwczesne zmarszczki na twarzy, się dowiedziałam i po prostu mam z tym problem. O pielęgnacji Wam powiem, tak jak powiedziałam Wam na innym vlogu, ale e, takie są rzeczy i takie, taka jest po prostu e, sposobność e, skóry. I przede wszystkim ona na czterdzieści osiem godzin e, sprawia ten krem, że skóra jest uspokojona, działa przy, przede wszystko, przede wszystkim na swędzenie i nawet na zaczerwienienia i e, jakieś takie wysuszone mm, miejsca na skórze. Także nie wiem, jaką ma konsystencję, otworzę sobie go.
Nawet niezła. No i nie pachnie, także nie jest jakoś za bardzo leisty widać. Tak to mniej więcej wygląda. Eee, powiem tak, mm, opakowanie fajne, duże, ale jeśli chodzi o yy, tutaj pojemność czterysta mililitrów, to jest naprawdę jak na krem bardzo dużo, bo dużo spotyka się kremów, że maksymalna, e, przykładowo kremy do twarzy przeważnie są, że jest pięćdziesiąt mililitrów, a ten jest czterysta mililitrów, to się fajnie sprawdzi, a na skórze to będzie jak znalazł. Także coś innego, coś nowego, bo wszystkie inne po prostu rzeczy, którymi się smaruje, one naprawdę po pierwsze nie wchłaniają się i, i jakoś tak um, wchłaniają się, ale szybko się skóra wysusza i by musiała się pięćdziesiąt tysięcy razy smarować na nim, żeby to było naprawdę ta skóra nawilżona. Także jeśli macie ochotę, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!